Panie ministrze, wsparcie finansowe dla strażaków ochotników jest wyjątkowo istotne. To oni są bardzo często pierwsi na miejscu zdarzenia, wypadku i niosą pomoc. Zatem ta pomoc, jeżeli jest możliwa z naszej strony, ze strony rządu, jest takim dodatkowym smaczkiem w ich ciężkiej pracy.
Tak, to prawda i warto inwestować w bezpieczeństwo. Zresztą na całym świecie bezpieczeństwo jest drogie. W Polsce też trzeba wykładać na to środki i trzeba zagospodarować ten ogromny potencjał społeczny, który tkwi w OSP, dając im ogromne narzędzia, nowoczesne, dobre narzędzia w postaci samochodów, w postaci agregatów, w postaci różnego typu sprzętu, który służy ratowaniu życia i zdrowia, ale także obniża koszty funkcjonowania jednostki, bo wiadomo, że jak będzie instalacja fotowoltaiczna, to mniejsze pieniądze pójdą na utrzymanie chociażby zimowe takich jednostek. I powiem tak, że chcemy inwestować w bezpieczeństwo i jesteśmy przekonani, że to są świetnie zainwestowane pieniądze. Ja wiele, wiele razy, już pewno wiele set razy byłem w różnego typu remizach OSP. Wszędzie ten sprzęt jest niezwykle zadbany, wszędzie jest w bardzo dobrym stanie. Strażacy traktują to jak własne i rzeczywiście przyznam się, że to są dobrze zainwestowane pieniądze i ten ogromny potencjał ludzi, którzy w zasadzie są już profesjonalnymi strażakami, oni się nie różnią we szkoleniu od Państwowej Straży Pożarnej, no trzeba wykorzystywać. Tym bardziej, że to jest ogromna 150-letnia tradycja i ruch społeczny, jakiego nie ma w innych częściach świata. Wiele przedstawicieli ochrony przeciwpożarowej z Europy przyjeżdża do Polski, żeby zobaczyć, jak wygląda nasz system i są nim zachwyceni, bo to wielkie dzieło. Ani na wschodzie, ani na zachodzie, ani na południu, ani na północy nie ma takiego systemu. Trzeba o niego dbać, trzeba inwestować w młodzieżowe drużyny, żeby była ta sztafeta pokoleń i my to robimy i myślę, że jest to z pożytkiem dla społeczności lokalnej.
Panie ministrze, bardzo ważnym elementem takiej współpracy ze strażakami, wsparcia strażaków jest dodatek emerytalny. Dzięki rządowi strażacy, którzy mają wysłużone lata, mogą liczyć na takie wsparcie, co też jest bardzo istotne.
Tak, to jest bardzo istotne i przyznam się, że byłem autorem ustawy, która to przyniosła. Oczywiście sfinansował to rząd i trzeba było przeprowadzić cały proces legislacyjny. I powiem tak, że wiele razy wręczałem takie decyzje strażakom seniorom i myślę, że to nawet nie chodzi o te dwieście kilkadziesiąt złotych, tylko chodzi o to, że tym ludziom przywróciliśmy godność. Oni mówią, bardzo dziękuję, że pomyśleliście o nas, bo ja przez wiele lat ciężko pracowałem po to, żeby gasić pożary, pomagać społeczności lokalnej, pomagać sąsiadom i myślałem, że już o tym wszystkim ktoś zapomniał. A jednak państwo pamięta i ten wymiar godnościowy w mojej ocenie jest najważniejszy. 100 tysięcy strażaków seniorów ochotników w Polsce bierze dodatek emerytalny i bardzo się cieszę, że przyłożyłem do tego rękę.
Skoro powstają młodzieżowe drużyny pożarnicze, no to możemy z optymizmem patrzeć też w przyszłość, że tych, którzy będą nieśli pomoc, nie zabraknie.
Tak, w tym roku 40 milionów złotych premier Mateusz Morawiecki z własnej rezerwy przeznaczył na wsparcie młodzieżowych drużyn. To wielka pomoc, bo będą za to stroje, będzie za to wyposażenie remiz, będą za to, czy były za to wyjazdy wakacyjne. To wielkie dzieło i my musimy dbać, żeby ta pałeczka, sztafeta pokoleń nadal biegła, nadal pracowała w ochotniczych strażach. Jestem przekonany, że młodzieżowe drużyny pożarnicze to właśnie jest ten kierunek, który trzeba wspierać.